Teraz dojdziemy do Zamku Królewskiego Ludwika dwunastego, a w dali widać już e, katedrę świętego Ludwika chyba dziewiątego, króla Francji, którą też chyba postaram się zwiedzić. To jest chyba wejście do tego zamku Ludwika dwunastego. Tutaj taki pan się produkuje na saksofonie. Ten zamek jest o wiele bardziej imponujący, tylko akurat z tej strony niewiele go widać. Miasto Blois było już księstwem w dziewiątym wieku, a tu na fasadzie pięknej widać prawdopodobnie tego oto króla. A te schody bardzo przypominają to, co widziałem w zamku też nad Loarą, w Chambord, który jest największym zamkiem nad Loarą. Chyba króla Franciszka to było. Skąd takie upodobanie w salamandrach jaszczurkach? Zgodnie z wyjaśnieniem są elementy średniowiecznych rynien deszczowych. Udajemy się schodami w stronę apartamentów królewskich. Obok przewodniczka w jakimś dziwnym, podobnym do słowiańskiego języku wyjaśnia zamek. Na tym oto tronie król przyjmował różne delegacje. I wiem, dlaczego salamandry są wszędzie w tym zamku, bo to jest herb tegoż oto króla. Król Franciszek pierwszy. Zbroja królewska. Rozumiałem, w tymże zamku rezydował także król Franciszek pierwszy. Także jego wizerunek. A ciekawie tak wyglądały te komnaty pewnie w tym trzynastym już wieku, a może później. Nie powstrzymałem się i zapytałem się tychże turystów to z Chorwacji. To są komnaty, i to, gdzie tutaj jest opis takiego dworskiego życia trochę. Powiem szczerze, że ten strop jest przepiękny. Pomieszczenie kobiece i napisane jest ciekawe według tych obrazów, że ideałem urody kobiecej w tejże epoce była kobieta o bardzo bladej skórze i złotych włosach.
Jesteśmy w pokoju królowej i to, co mnie uderzyło, to bardzo krótkie łóżko. Jest to wystrój za czasów królowej Katarzyny Medycejskiej. Tryptyk ukazujący modlącą się Katarzynę Medycejską. Portret znajduje się w kaplicy, w której się modliła, z pięknym witrażem. Obok znajduje się biuro pracy króla. Bardzo niewielkie zresztą. Pracownik pokazał mi dalszą drogę. Muszę teraz wejść na drugie piętro. Na drugim piętrze, czyli dokładnie powyżej pierwszego piętra, znajduje się dokładnie nad sypialnią królowej sypialnia tegoż oto króla, który tutaj jest królem Henrykiem trzecim, a łóżko jest o wiele większe. Pomieszczenie poświęcone jest tematowi wojen religijnych, które trwały w szesnastym wieku, niecałe czterdzieści lat. Gdzieś na początku tych czterdziestu lat była słynna masakra protestantów w noc świętego Barte, Barto, Bartolomiusza, Bartolomego. I tutaj takie właśnie z tego są historyczne obrazy tych wojen religijnych. Tam było chyba tych konfliktów sześć w ciągu czterdziestu lat. O, tu też coś widać. Zawsze królowie Francji byli strażnikami religii katolickiej, ale mieli też tendencję, tak jak angielscy królowie, którzy tego dokonali, przejęcia władzy nad Kościołem. To się dopiero nazywa mebel.
Žene su se strasno voljele i jedna ljubavnica u trenutku ljubomore ga je napala.
I na chyba sam koniec wchodzimy do sali państwowej. Widać już baldachim króla.
À ma charmante maîtresse, sur son lit couvert de
czternastowieczne malowidła w stylu włoskim, które rozwijały w bardzo szybkim tempie w średniowieczu, piętnastowieczne właściwie, kult Maryi. A tu siedemnastowieczne obrazy. Osiemnasty, osiemnasty wiek.
Polacy?
Tak?
No, ładnie się wtedy ubierali w tym osiemnastym wieku. I na terenie zamku znajduje się kaplica ku czci świętego pustelnika Calais. To nosi nazwisko tak jak port francuski. Nie, nigdy nie słyszałem o takim pustelniku. I w tej kaplicy modlił się król Ludwik dwunasty, który bardzo czcił tego świętego. Sprzed kaplicy i zamku udam się w stronę czegoś, gdzie wszyscy idą. Już teraz wiem, dlaczego tu wszyscy idą, bo widać piękną panoramę miasta z Loarą i opactwem świętego Mikołaja. A to zamek. I jesteśmy przed katedrą świętego Ludwika, króla Francji. I prosto od zamku króla udałem się do katedry świętego Ludwika. Pierwszy kościół w tym miejscu, a właściwie kaplica, była w szóstym wieku poświęcona świętemu Piotrowi, a dzisiaj tu jest gotycka katedra. Sztuka dawna, sakralna, katolicka była bardzo zbliżona do ikon prawosławnych, co poznajemy po dużej ilości złotego tła i zdobień złotych, które oznaczają bogactwo Królestwa Bożego i życia wiecznego. Tu fragment drogi krzyżowej. I w tej oto bocznej kaplicy natrafiłem na polską niespodziankę. Zaraz przeczytam, co to jest. Jest to górna część pomnika nagrobnego, którą król polski Stanisław Leszczyński na wygnaniu w zamku w Chambord kazał uczynić ku pamięci swojej matki Anny z domu Jabłonowskiej, zmarłej w tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku.
I w tym zachmurzonym dniu na sam koniec promień słońca oświecił tę oto figurę Matki Bożej.